Cześć, witajcie na kanale motoinfo kropka p l. Dzisiaj pogadam Wam na temat obudowy amortyzatora w Audi osiemdziesiąt B cztery. Takie same mocowanie jest w B trójce i główny problem polega tutaj na tym, że to mocowanie gnije w tym miejscu i to miejsce oderwie się Wam i w czasie jazdy macie takie głuche bicie. Problem pojawia się z tej strony od spodu, że mocowanie też urywa się tutaj przy korpusie. Ono jest w tym miejscu spawane, bo ten kołnierz jest tak nasuwany. Tu jest obspawany, a gnije też o tutaj w tym miejscu. Bo tak, przyczyna jest taka. Tutaj idzie na górę sprężyna i tu zbiera się brud, syf, sól z zimy i to wszystko gnije. Tak samo robi się to w tym miejscu. Tutaj nie ma jak zgnić, bo zobaczcie, tutaj jest ze trzy milimetry blachy. No ze trzy nie, ale z dwa, dwa i pół na pewno. To nie przegnije. To jedynie może mieć nalot korozji. Główny problem jest w tym miejscu. Jak to zabezpieczyć? No, oczyścić dokładnie. Najpierw zobaczyć, czy to się, to, to w ogóle ma sens, to czyszczenie. Dokładnie oczyścić. Jak nie możecie oddać tego do piaskowania, to ja użyłem elektrolizy. Najpierw użyłem elektrolizy. Najpierw, najpierw to oczyściłem ten najgrubszy syf, jaki był możliwy do oczyszczenia ręcznie. Później użyłem elektrolizy. I następnie po elektrolizie znowu to oczyściłem. Później nałożyłem tutaj podkład antykorozyjny. To był podkład, to był taki środek do usuwania rdzy. Zaraz Wam pokażę. To był taki środek do usuwania rdzy R-Stop z A P A. A to tylko i wyłącznie kupiłem, bo zobaczyłem u jednego youtubera, <laughs> u jednego majstra, można powiedzieć, że ten podkład działa, bo robił taki test, zbiorowy test tych odrdzewiaczy i ten podkład działa. Na ten podkład poszedł podkład epoksydowy z Bola, taki szary. Już Wam pokazuję. Poszedł taki podkład z Bola szary. I jak to zrobiłem, jak to już wyschło, to później końcowo jakiś tam lakier, lakier do malowania. No i tak zabezpieczona to jest strona prawa pasażera. Mam nadzieję, że posłuży parę lat. I tutaj, a jeszcze najważniejsze, jak tutaj będziecie sobie też patrzeć, czy to nie jest skorodowane na początku, to musicie też zobaczyć, czy ten gwint jest wystarczająco głęboki, bo może być tak, że korozja nie wzięła tej części, ale korozja wzięła tą część i tu praktycznie nie, nie będzie gwintu. Jak widzicie, u mnie gwint jest dość daleko, bo jest około centymetra, może nawet więcej niż centymetr. Gwintu nie ma gdzieś trzy milimetry na końcu, ale do końca to i tak nie dochodzi nakrętka. Nakrętka gdzieś dochodzi centymetr. O tak o. Także na to też musicie zwrócić uwagę. Jak to, bo też potrafi być w środku, tak jak u mnie skorodowane, bo ktoś mógł nie wlać oleju tam do środka. Także jak to zrobić? No ja zastosowałem tutaj taki dwa razy odrdzewiacz fosforowy. Odrdzewiłem to fosforem i zaraz to olejem zaleję. Nie wiem, czy to jest dobrze wypowiedziane. W taki... Kupiłem to w sklepie w takiej pomarańczowej butel-, butelce. Chyba tak. Jak nie, to wam jeszcze dam informację. O, o teraz wam pokażę, jak ten specyfik wyglądał. O, w tym momencie. No i to jest ten specyfik, który użyłem do odrdzewienia środka tam. Dobra, to ja biorę się za składanie, a później wam pokażę, jak to wygląda. No i tak oto moje prace przebiegają. Zalałem już obudowę olejem. O, jaka ciężka. Wiadomo, jak lejecie sobie olej, to musicie nalać go tyle, no aż górą wyjdzie, co nie? I dopiero wkręcicie amortyzator nakrętką. O, tutaj jak nie macie klucza do tej nakrętki, to musicie, o do tej o nakrętki, to musicie, tak jak ja tam daleko jeszcze czerwona żabka, to żaby użyć i jakoś pójdzie. Pamięta-, pamiętajcie tylko, aby oczyścić sobie gwint tutaj, tu i tutaj do mocowania do nadwozia w tym miejscu. Nakładamy odbojnik, nakładamy osłonę odbojnika. To jest dokręcone bardzo mocno, dokręćcie sobie to, bo to trzyma wam później całość, jak jest wszystko skręcone spręży-, sprężyną, aby wam to nie wystrzeliło, to wszystko trzyma. Także dokręćcie sobie bardzo mocno. I co? Wysuwamy sobie. O Jezu! Och, tłoczysko. To są amortyzatory olejowe, jakby ktoś nie wiedział, także te, to nie są amortyzatory gazowe, które będą, sorry, bo mam katar, które będą y, wam odbijały do góry, tylko to są olejówki. Jak ktoś będzie sprawdzał sobie amortyzator olejowy, to niech go nie sprawdza na płasko, <laughs> bo będzie czasami tak przerywać, tylko trzeba go na piona postawić i w pionie sprawdzać. Główna zasada jest taka, żeby on bardzo ciężko chodził do góry i do dołu. Żeby stawiał duży, bardzo duży opór. To wtedy wiadomo, że jeszcze coś tam ten amortyzator pożyje. Odbój. No tu ma, będzie trochę problemu, bo ta średnica jest. Tu jest średnica mniejsza, tu jest większa, żeby to ścisnęło po prostu. I trzeba to na hama wcisnąć. Ja to robiłem wcześniej inaczej, no ale cóż, teraz trzeba tak zrobić. O, dobra, poszło. Jak to zrobiłem? Złapałem jedną ręką w tym miejscu, a drugą ręką wciskałem.
Jest. Dobra. <laughs> Trochę ciężko, ale się udało. Wiadomo, te nacięcia, te nacięcia do góry. I teraz mocowanie osłony. Nakładacie osłonę, dociągacie do samego końca. Też ciężko wchodzi. Trzeba na górę wziąć. O i teraz naciskamy całą siłą w dół. Nie tak łatwo. O, poszła. Jeszcze raz. Nie wiem, jak to wyglądało. Jeszcze raz czy nie? Chyba nie. A jeszcze? Nie, no chyba już nie. Bo to w dół pójdzie. Tyle chyba. Dobra, o. Pyk, już. Mamy założoną teraz osłonę, odbój. Co dalej? <laughs> Sprężyna. Nakładamy sprężynę. Teraz ja to robię tak. Bo w Audi są te nieszczęsne talerzyki, które rdzewieją. Korozja ich bierze. A i zobaczcie mój patent. Bo w Audi korozja bierze te talerzyki tutaj w środku. Tu w środku i po tej stronie. Po tej stronie to wiadomo, bo wilgoć z gumy przechodzi i to rdzewieje. A po tej stronie, bo tutaj się gromadzi woda oczywiście i cały syf. To co ja zrobiłem, to był jeden odpływ zrobiony. O, widzicie, fabrycznie jest taki odpływ zrobiony. To ja ten odpływ poszerzyłem o gdzieś milimetr i w drugim miejscu dałem drugi odpływ, żeby to nie rdzewiało. No i teraz zasada montowania. Prosta jest, jak budowa cepa. Patrzycie sobie, z której strony, jak sprężyna jest cięta, z której strony wam to się będzie ładnie układało, czy z tej strony? No nie za bardzo. Z tej strony. O, z tej strony będzie się to... O, z tej strony ładnie się to ułoży. A jeszcze możemy postawić sprężynę. Nie, z tej strony będzie krzywo. A z tej strony? Bo to zależy od tego, jak sprężyna jest ucięta. A z tej strony? Z tej strony jeszcze gorzej. To bierzemy tamtą stronę. Tu możemy sobie psiknąć. <laughs> Bo oczywiście coś tam nie domalowałem. <laughs> No i dobra, luksus robota. <laughs> To jest lakier <laughs> szybko schnący, to w ciągu godziny wysycha. I tak, jak to montować? Już wam mówię. Montujemy sobie tak. O. Układamy sobie, co i jak, zobaczymy. Ty, majster, ale teraz ty to ściskiem weźmiesz, to ta farba ci zejdzie, to trzeba było, kurczę. To jeszcze raz pomalujemy. Dobra. Przymierzamy. No mniej więcej tak będzie. Kurde, i to jeszcze w tym miejscu, gdzie zacisk będę brać. Ścisk. To nic, to nic. I to idzie później tak. Tu jeszcze jest taka nasadka, taka podkładka. Podkładka w to idzie. Podkładka. Talerzyk. I poducha. Poducha na to idzie tak. I tutaj ważna rzecz. Tutaj producent daje bardzo mało smaru. Także tutaj wam zalecam, <laughs> nie każę, zalecam dowalić smaru, aż będzie wychodziło uszami. No i dobra, zaraz to złożymy. Jesteśmy teraz na etapie montażu sprężyny. Ściskania teraz sprężyny. Musicie sobie teraz dokładnie ustawić ściskacz, bo od tego będzie zależało powodzenie całej dalszej misji. <laughs> O, mniej więcej sprężyna ma być w tej pozycji. O, tu jest taki mały dzyndzelek na, na obudowie, który ją blokuje. I tak, przykładacie sobie, ustawiacie mniej więcej. Tak to ma, ma wyglądać. I po drugiej stronie tak samo przykładacie sobie ściągacz. Chwycimy sobie za to i za to i tak zaciśniemy. One się w bok układają, także te ściągacze są zawsze pod skosem. Dobra, ja się zabieram za robotę, później się włączymy. Złożyłem MacPhersona, było trochę trudu, bo musiałem drugi raz sprężynę zakładać, bo już wam mówię, o ta część sprężyny tutaj przy kciuku Była założona odwrotnie, bo nie pasowała tutaj do dolnego mocowania. Tam jest, tak jak wiecie, taki dzyndzelek, który trzyma sprężynę, taka, jaka, taka, taki haczyk jakby, i jest taka wypustka metalowa, która ją blokuje. Założyłem odwrotnie sprężynę i wszystko pasuje. Pomalowałem na szybko, bo porysowałem sprężynę. Szybko ją prysnąłem, zanim, zanim rozbiorę auto, to to przeschnie, bo to jest szybko schnący lakier. Także z mojej strony to tyle. Trzymajcie się, cześć.